Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze raz słowo powitania i radości, że jesteśmy razem w czwartą rocznicę, kiedy tu na Skalnym Podhalu w Zakopanem mężczyźni świadomie wychodzą z kościoła z różańcem w ręku. Panowie, jeśli to jest możliwe, taka może krótka informacja, bo czasem gdzieś jeszcze pojawiają się pytania. Jeśli jesteśmy w świątyni, nic nie stoi na przeszkodzie, nawet i warto, jeśli przyjdzie żona, dzieci. Jest to męski różaniec, ale jeśli jesteśmy rodzinami, jak najbardziej na różańcu, czy męski różańcu, kiedy jesteśmy tu, w świątyni, na Eucharystii czy medytacji. Natomiast jak już idziemy krupówkami, to wtedy idziemy już jak, jako mężczyźni w szeregu dwójkowym, idziemy sami mężczyźni. Jeśli rodzina jest z tyłu, może spokojnie z tyłu iść, ale tu chodzi o to, żebyśmy my jako mężczyźni świadomie biorąc do ręki różaniec przeszli przez publiczne miejsce, dając wyraz naszej miłości do Boga i Maryi. Chodzi o takie świadectwo jedności i w Zakopanem, czy w Rzeszowie, czy w Warszawie, czy w Szczecinie. W pierwszą sobotę, jeśli wyjdzie męski różaniec, to wyjdzie z kościoła w kolumnie dwójkowej z różańcem w ręku. I chodzi o ten wyraz świadectwa wierności, jedności. Dzisiaj, jak słyszeliśmy u świętego Pawła, to chyba pisał święty Paweł, chociaż to były zupełnie inne czasy, to pisał do nas, bo Kościół daje akurat w ten dzisiejszy dzień, daje nam te słowa i słyszeliśmy, jakże one są na czasie dla nas. My niemocni, wy mocni, wy doznajecie szacunku, a my wzgardy. Łakniemy i cierpimy pragnienie, brak nam odzieży, jesteśmy policzkowani, skazani na tułaczkę. Błogosławimy, gdy nam złorzeczą, znosimy, gdy nas prześladują, dobrym słowem odpowiadamy, gdy nas spotwarzają. Staliśmy się jakoby śmieciem tego świata i wzbudzamy odrazę we wszystkich aż do tej chwili. Dwa tysiące lat temu, albo inaczej, po dwóch tysiącach lat Świat jest podobny. Są ci, którzy dla Boga oddadzą życie, ale są ci, którzy będą bluźnić. I właśnie między innymi po to jest męski różaniec, by błogosławić, wyjść na ulicę nie po to, by manifestować, krzyczeć jakieś hasła, wyjść ze słowami najpiękniejszej modlitwy, której Bóg nauczył człowieka. Ojcze nasz i zdrowaś Maryjo. Choć się ktoś może będzie śmiał, dziękujemy, że w Zakopanem tego nigdy nie spotkaliśmy. Ale są miejsca w Polsce, że mężczyźni biorąc do ręki różaniec spotykają się z tym w naszej katolickiej Polsce. I to chodzi, żeby wyjść i błogosławić, bo jako ludzie wierzący chcemy dać dobro. Kochając Boga, w duchu przykazania miłości bliźniego nie mogę miłować siebie samego, zapominając o bliźnim. A bliźni to nie tylko ten, który jest dla mnie dobry, tylko to jest każdy żyjący człowiek. I w ten dzień wpisuje się również znacząca dla Polski rocznica. Bo to ósmego września czterdziestego szóstego roku, a więc za dwa lata będzie już okrągła osiemdziesiąta rocznica, narodziła się Fatima w Polsce. Prymas Polski August Hlond, widząc, co się dzieje, kiedy po ludzku nie było nadziei. Polska spalona, skrwawiona, zniszczona, ograbiona. Ilu z naszych zostało wymordowanych, czy zginęło na różnych frontach świata. I oto tu czerwona zaraza się wlewa i wydaje się, że chce wyrwać serce i duszę polskiemu narodowi. Nie ma sojuszników, aliantów, sił pomocników, jesteśmy sami. Nieprawda, mówi Hlond, prymas Polski. Nieprawda. Posłuchajcie, co wtedy mówił Kościół. Ludzkość ostatnich trzech dziesiątków lat przeżyła czasy straszne, niemal okropności czasów ostatecznych. Dwie zwłaszcza wojny, które swą okropnością przeszły wszystko, co dotychczas widział człowiek. Ale czy idziemy ku lepszym czasom? Raczej nie. Pokój między narodami nie opiera się na trwałym fundamencie. Atmosfera, mimo pięknych słów, jakie padają na konferencjach międzynarodowych, jest ciężka i naładowana elektrycznością. Świat może znowu stanąć wobec ciężkich zmagań militarnych, wobec przewrotów społecznych, a przede wszystkim wobec walk światopoglądowych i religijnych.
Jaki to wszystko może wycisnąć ocean łez, krwi i niedoli ludzkiej, tylko Bóg raczy wiedzieć. Patrząc na to wszystko, można by dojść do czarnych myśli, a nawet rozpaczy. Jest jednak coś, co napełnić nas powinno otuchą i radością. Jest pewna przejasna gwiazda, która zabłysnęła na ponurym i zaciągniętym ciężkimi chmurami horyzoncie dzisiejszego życia, zwiastując nam lepsze jutro. To objawienie się niepokalanej dziewicy w Fatima. Mamy lekarstwo. Wydaje się, że dla Polski i Kościoła w Polsce nie ma ratunku. Po ludzku nie ma ratunku. Ale jeśli jest Bóg i Matka Najświętsza, jeśli tam mówi, że oto błędy Rosji rozleją się po świecie, a wam daje lekarstwo, by nawrócić Rosję, to jeśli my to zrobimy, nieważne jakie są chmury na horyzoncie dziejów. I z takim, z taką nadzieją, ufnością, zaufaniem Bogu rodzi się Fatima w Polsce. Jutro będzie ósmego września, Dzień Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. To w ten dzień wybrał prymas, by cała Polska stanęła na Jasnej Górze. To był największy w historii Jasnej Góry zryw narodu polskiego. Nie milenium Chrztu Polski, nie pielgrzymki papieża. Takiej rzeszy wiernych, którzy byli ósmego września czterdziestego szóstego roku na Jasnej Górze, nigdy Jasna Góra nie widziała. I my też jako męski różaniec wpisujemy kolejne rocznice w ten dzień jakże ważny dla polskiego narodu. Ale panowie, posłuchajcie również, co przy tej okazji mówiono, uczono, głoszono z polskich ambon, w kościołach często zniszczonych, spalonych. Skoro się poświęcamy, to Maryja prosiła o poświęcenie i wynagrodzenie. To są dwa elementy jednej prośby. Teraz staje Polska na Jasnej Górze, by ratować naród, katolicką wiarę, realizując wskazania Boga, które dał je w Fatimie. Ale poświęcając się, to realizujemy pierwszy element wezwania Boga w Fatimie. Drugi to jest codzienna modlitwa różańcowa i wynagrodzenie w pierwsze soboty. To dlatego tak ten dzień jest ważny jako męski różaniec. To jest jeden, jeden z ziarenek, które jest w Polsce, w Kościele, które świadomie podejmuje nabożeństwo pierwszej soboty.
Ale posłuchajcie, co mówił, głosił i zostało to opublikowane w książce Ofiarowanie Polski Niepokalanemu Sercu Maryi mój współbrat Palotyn, nasz współbrat, jest tu ksiądz Czesław, nasz wieloletni prowincjał. Ksiądz Leon Cieślak, on tak pisał, czterdziesty szósty rok, jeszcze przed ósmym września, uczył w ten sposób. W przeżyciach społecznych jesteśmy często skłonni zadowolić się tylko uczuciowo przeżywaną stroną zewnętrzną, wzniosłymi przemówieniami, uroczystymi obchodami, mało zwracając uwagi na treść. Wracamy do życia bez większej zmiany wewnętrznej. Ale nie łudźmy się, to jeszcze nie jest duchowa przemiana narodu. Teraz pora na wielki trud wychowawczy, który nas może zmienić wewnętrznie. Trzeba wprowadzić to, co prosiła Maryja, codzienny różaniec i pierwsze soboty miesiąca. Niektórzy wracali z Jasnej Góry. Wyobraźcie sobie, ja tak czasem rozmawiam ze starszymi współbraćmi, dane mi to było. Jeden współbrat miał kilka lat i szedł ze swoim ojcem. I mówi: synu, nie wiem, czy wrócimy do domu. W tych megafonach po różnych miejscowościach propaganda głosiła, że wszyscy ci, którzy idą na Jasną Górę, to są buntownicy przeciwko władzy ludowej, że tam armia, czołgi miażdżą tych, którzy stają, podnoszą rękę na władzę ludową. Nie wiem, czy wrócimy do domu. Nie wiem, czy zobaczę swoją mamę. Ale idziemy na bój, by ratować Polskę. I wielu wróciło i mówiło, Polska stanęła na Jasnej Górze. Ale to nie przez jedno wydarzenie. Potrzeba nam stałości wierności. I stąd, panowie, jeśli jesteście kolejny raz, kolejny miesiąc, kolejny rok na męskim różańcu, to wielka sprawa. A ten bój się również toczy w waszych sercach, rodzinach, w waszych małżeństwach. To nie zapomnijcie. Próbujcie podejmować stały wysiłek codziennego różańca.
Próbujcie iść w tą stronę. Niech się wali, niech będą grzmoty, niech będą cokolwiek ma być. Jakiekolwiek przeszkody czy trudności. Idźcie w tym kierunku, by różaniec był codziennie. Ja wiem, że łatwo mówić z żoną, z dziećmi. To stawiajcie sobie takie pragnienie. Bo jak ich nie ma, to się nie zrealizuje. Nikomu nie jest łatwo, ale chodzi o to, żeby mieć pewną drogę. Jesteśmy co miesiąc. Jak czasem się rozmawia z mężczyznami, co się potem dzieje w małżeństwie, w rodzinach, w pracy, z kolegami. Wiele dobra, ale ilu doświadcza czasem właśnie tego i złego słowa, kpiny, szyderstwa. To żeby to, co robicie, nie złamało was, tylko żeby nie zrodziło również jakiegoś buntu, złości, zło na zło. Tak być nie może. To trzeba nam codziennej modlitwy różańcowej. Maryjo, prowadź. Jak jest źle, to pomóż. To się chwytam różańca. Inicjatywa Męski Różaniec to mężczyźni w pierwszą sobotę odprawiający nabożeństwo pierwszej soboty miesiąca. To jest przedpołudnie jednej soboty w miesiącu, a pozostałe trzydzieści trzydzieści jeden dni. Chodzi o to, panowie, jak się idzie na front, to nie wystarczy entuzjazm. Trzeba mieć świadomość, jak się idzie na front, to jest wróg i niebezpieczeństwo czyha. To trzeba być ostrożnym, roztropnym. I pierwsze to cały czas być przy Bogu. To baczcie i starajcie się żyć w stanie łaski uświęcającej. Jeśli w miesiącu zdarzy się, jest to na pierwszą sobotę u komunii, w niedzielę, ale czasem może być coś, co się zdarzy, że potem tydzień, dwa, trzy nie jestem u komunii. Róbcie wszystko, żeby było odwrotnie, że jestem tydzień, dwa, trzy pod rząd u komunii. Żeby była stałość łaski uświęcającej. Bo jak żołnierz sobie pozwoli na jakieś takie lekceważenie rozkazów i brak dyscypliny, to wchodzi na grząski grunt. A taki bój, skoro tuśmy troszkę już okrzepli, bo to już nie jest jakiś entuzjazm, miesiąc, rok, udało się dwa. Już ta inicjatywa tu w Zakopanem jest cztery lata. To już tu rzeczywiście są zaprawieni. Wielu z was jest od początku.
To już troszkeście przeszli. To miejcie świadomość, że zło nie śpi. Jeśli Jezusa w Ogrójcu kusił, to nikt z nas wolny od pokusy nie będzie. I czasem się może wydawać, cztery lata to ja już jestem zaprawiony weteran. Bogu dzięki, że tak. Ale to wcale nie znaczy, że ten, który jest samym kłamstwem, będzie chciał namieszać. Bronimy się nie ludzką mądrością, tylko wiernością obecności przy Bogu. Stała modlitwa i stan łaski uświęcającej. Niech wam to przyświeca i to was prowadzi, panowie. Żony, jak tu są obecne, to pokazujcie mężowi. Mężu, niedziela, Komunia Święta, idziemy razem. Jeśli możesz zmobilizować żonę, bądźmy razem. Pomagajcie sobie. Bo dzisiaj może przyjdzie taki czas, że trzeba będzie dać przykład, by rodziny pokazały, że potrafią się po roku i po dziesięciu, i po dwudziestu latach wziąć za rękę i pójść do kościoła. Jak będzie, to tylko Bóg wie. Ale jeśli to, co pisał święty Paweł dwa tysiące lat temu, było wtedy i było przez różne wieki w historii Kościoła i świata, to może też teraz co się dzieje w Europie, w Polsce. Kto wie, kochani. Tu nie chodzi, by teraz politykować, dywagować, wróżyć z fusów. Chodzi o to, by mieć świadomość, że jest lekarstwo i trzeba go zażywać. By być bezpiecznym, by nie rozważać się, nie żyć w lęku, tylko patrzeć w przyszłość z nadzieją. Bo macie swoje dzieci i te drogi waszych dzieci też różnie prowadzą. Wielu z was się cieszy, że są wierni, ale i wielu z was się smuci, że co będzie z nimi. Jest Bóg, jest Matka, która o nas się troszy, troszczy, jest zatroskana o nasze zbawienie. To bądźmy wierni, bo wierność jest sprawdzianem miłości. Jeśli są tylko wtedy wołania, kiedy jest problem, to to jest egoizm, który nie zawsze owocuje tym, co dobre. Stałość, pomimo wszystko i wierność, to jest znak prawdziwej miłości. Jak w małżeństwie. Nie kocha się żony w poniedziałki i czwartki, tylko się kocha albo się nie kocha.
I nikt nie może powiedzieć, zapomniało mi się, że mam Cię kochać. To się stuknij mocniej w głowę, bo jeszcze się nie obudził. Albo kochasz, albo nie kochasz. I tak samo jest z Panem Bogiem i Matką Najświętszą. Zapomniało mi się. Nie. To nie kochasz. Albo jeszcze dopiero uczysz się miłości. Stałość jest gwarantem, że idziemy dobrą drogą. I o to walczcie. Niech i będą kolejne rocznice, a najpiękniejsze jest to, żeby była stałość w waszych sercach i by to owocowało waszą świętością, waszych małżeństw, rodzin, świętością waszych dzieci, a przez to i Zakopanego, Podhala i Kościoła. Oby się tak działo. Co daj Panie Boże. Amen.